Nagle tak czarno zrobiło, okna nie mogliśmy otworzyć, bo to ciśnienie było, no, no, no.
Już krew odeszła, tak? Od oczu.
My nie mamy w kuchni żadnego okna, znaczy jest główne okno, ale to jest fiks i ono się nie otwiera. Będziecie smażyć jakieś ryby, to co z tymi zapachami i tak dalej. Raz w zimę też tak przywaliło dobrze mrozu, to zdarzyło się, że, że nam zamarzł, nie? Wiesz, no jeśli się pamięta o tym, żeby zmieniać filtry. <laughs>
Cześć, a dzisiaj o tym, jak w czasach prehistorycznych montowało się rekuperację z ekipą z Co Dziś Robimy.
Zapraszamy.
E, słuchajcie, jestem ponownie z, z Łukaszem i z Kamilą z kanału Co Dziś Robimy na YouTubie. Poprzedni film nagrywaliśmy o tym, jak zostać sławnym YouTuberem i wybudować ten dom za darmo. E, i jeszcze zostać obsypanym złotem przez różnych reklamodawców. A dzisiaj e, też poruszymy temat rekuperacji, ponieważ e, jako jedni z pierwszych na YouTubie, których można było zobaczyć, zamontowaliście rekuperację. I to było i dawno, i niedawno. Natomiast e, wtedy, kiedy wy to montowaliście, to jeszcze rekuperacja nie była takim popularnym systemem. Pytanie w ogóle, skąd wy się o tym dowiedzieliście? Skąd taka chęć posiadania rekuperacji w domu?
My się dowiedzieliśmy od Łukasza Budowlańca, którego oglądaliśmy namiętnie i budowaliśmy na jego filmach nasz dom. I spodobało nam się to rozwiązanie, wiedzieliśmy, że też chcemy coś takiego i jakby zachęcili, byliśmy zachęceni jego filmem, żeby też taką rekuperację kupić. Później z naszym instalatorem podłogówki i w ogóle całej kotłowni rozmawialiśmy, on powiedział, że jest to bardzo fajny rekuperator i że on sam nawet u siebie takie coś zamontuje i po prostu on nam to y, załatwił przez firmę Peflex.
Mhm.
A my potem żeśmy to samodzielnie sobie zamontowali.
Tak, tak. On po prostu nam załatwił części, rekuperator, a my po prostu później zrobiliśmy cały montaż.
Mhm. E, dobra, to pytanie w takim razie, jakie cechy skłoniły Was do tego, żeby pójść w tą rekuperację i wydać te, to złoto, które dostaliście od innych producentów?
To znaczy na pewno to, gdzie wtedy się słyszało, że rekuperator będzie nam dostarczał zawsze świeże powietrze i będzie ono ciągle wymieniane, on będzie automatycznie to robił. No i nie ukrywajmy, wtedy każdy właśnie mówił o tej oszczędności energii, bo zanim temperatura powietrza z zewnątrz, na przykład w zimę, wejdzie do nas, no to przepłynie przez ten rekuperator, to powietrze z domowym się wymieni, tak więc zostanie ogrzane i do nas do środka już będzie się dostawało to cieplejsze powietrze, a my będziemy mieli więcej później kasy w kieszeniach, tak więc no tym się zainspirowaliśmy. No i przede wszystkim, że to coś takiego jest nowego i też była jedna taka bardzo Może mało istotna rzecz, ale ja powiedziałem, że jak już ten dach raz zrobiłem, dachówkę pokryłem, nie mam zamiaru drugi raz na niego wchodzić, żeby wycinać dziury i robić kominki wentylacyjne. <laughs> Tak więc z takiego mało znaczącego w sumie powodu też żeśmy się na to zdecydowali.
Aha, okej, czyli tutaj, jak rozumiem, już na początku nie zrobiliście komina, bo wiedzieliście, że będzie rekuperacja?
Komin zrobiliśmy jeden, który tak naprawdę jest kominem spalinowym do naszego ekogroszku i tam mamy dwa kominy wentylacyjne, bo w kotłowni musimy mieć osobną wentylację, tam jest zwykła, tradycyjna, z racji tego, że to tam są paliwa stałe, no a w całym domu po prostu jest już rekuperacja, ale wiedzieliśmy, że jeśli byśmy już się zdecydowali na e, posiadanie wentylacji zwykłej, a nie mechanicznej, no to prawdopodobnie byśmy po prostu zrobili to na zasadzie tych grzybków w dachu, a nie stawialibyśmy komina, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
No ale na szczęście nie trzeba było tych grzybków montować, tylko porobiliśmy dziury w sufitach i mamy <laughs> niewidoczny nawiew powietrza.
E, dobra, to zanim pokażemy Waszą tę instalację i rekuperator, który zamontowaliście na
Na strychu.
Na strychu.
strychu, e, bo, bo to też jest ciekawa historia i wiele osób się z tym mierzy. E, to pytanie, jak długo już tu mieszkacie?
W grudniu będzie pięć lat.
pięć lat. Pytanie, jak po tych pięciu latach e, oceniacie ten system? Czy to już jest, nie wiem, przyzwyczailiście się, zapomnieliście, nie sprawia Wam żadnych problemów, więc, więc zapominacie, że to istnieje? Czy nie wiem, czy doceniacie jakieś, jakieś korzyści, czy czasem widzicie jakieś wady?
Znaczy wiesz, no u nas to jak z przygodami zawsze, bo jeśli coś robiliśmy samemu, to to zawsze, wiesz, gdzieś tam na błędach się żeśmy uczyli i czasami na początku mieliśmy też problemy z podciśnieniami w domu, bo na przykład mieliśmy pozakładane e, filtry na naszych e, tutaj wyciągach powietrza. No i potem się, wiesz, okazało, że no te filtry trzeba by było po pierwsze ich nie zakładać, bo zmniejszają się jakby te przepływy i trzeba ten rekuperator inaczej dostosować, no a po drugie jak już są te filtry, to trzeba by je zmienić, <laughs> nie? Gdzie po dłuższym czasie nie zmieniania, no to na tyle się przepływy po prostu pozmniejszały, że się takie podciśnienia robiły. Także czasami były e, przygody z tym rekuperatorem. Raz w zimę też tak przywaliło dobrze mrozu, to zdarzyło się, że, że nam zamarzł, nie?
Tak, tak, nie,
Rekuperator?
Tak, tak.
bo nie mamy nagrzewnicy tam.
Nie mamy tam nagrzewnicy zamontowanej, więc zdarzyło się, że on nam zamarzł, nie? Ale to wtedy go żeśmy rozmrozili i w zasadzie nic się z tym nie, nie, nie zadziało. E, natomiast no, on nie posiadał czegoś takiego, więc tu była na pewno też taka przygoda. A ogólnie, wiesz, no jeśli się pamięta o tym, żeby zmieniać filtry, <laughs> to raczej się o tym zapomina, bo on jest na tyle cichy, że po prostu człowiek nie wie, że, że, że to jest, a to działa i, i tyle.
Aha. Mhm.
Tam są tak naprawdę dwa wiatraki i wymiennik, który miesza to powietrze i, i tyle, nie?
Mhm. Okej, czyli na pewno możecie tutaj ten też znowu skorzystać z kolejnej porady, e, która płynie z kanału Co Dziś Robimy i wymieniać, pamiętać o filtrach, tak? Także nie musicie się uczyć na własnych błędach.
Dokładnie.
I pamiętajcie, że jak używacie okapu, to też trzeba uważać.
A tak, bo przy rekuperacji to najbardziej zalecane jest jednak stosowanie okapów z pochłaniaczami.
Mhm.
E, natomiast jeśli już się zdecydujecie na to, żeby mieć tradycyjny okap, no to wiedzcie, że on wam wyciągnie to powietrze, które tak naprawdę jest waszym zamkniętym ekosystemem i no wyciągnie to całe powietrze. I tak jak my mamy na przykład piec na ekogroszek, to max od razu tak naprawdę jest zaciągane skądś to powietrze, bo musi być zaciągnięte, czyli jest wyciągane wszystko z pieca, zadymienie i tak dalej. Tak więc jeśli już macie zwykły okap, uchylajcie okno, żeby dostarczyć świeże powietrze, a nie będziecie mieli z tym problemu.
Tak, to jeśli ktoś widział jakiś taki film katastroficzny albo taką strzelankę, co było na pokładzie samolotu i ktoś strzelił i tam było takie <laughs> wszystko wyssało z samolotu, to u nich właśnie tak było.
Tak się działo.
Dokładnie tak.
Rozumiem, że macie to nagrane na swoim kanale.
Chyba właśnie nie, bo to była taka panika, że się nagle tak czarno zrobiło.
Chyba nie. <laughs>
Okna nie mogliśmy otworzyć, bo to ciśnienie było, no, no, naprawdę.
Już krew odeszła, tak? Od oczu.
No tak, ale to już nawet przy otwieraniu okna to już czuć było, że jednak
Opór taki, no.
O proszę.
opór był. No.
Aha.
Już mocno wyciągnęło to.
Także, że było ciekawe, my tam się tego rekuperatora tak naprawdę no uczymy z, z, z każdym rokiem, z każdym rokiem coś, myślę, że za jakieś pięć lat będziemy mogli mówić, że mamy wiedzę na poziomie instalatora.
Z każdym rokiem.
<laughs>
E, tak, także możecie zobaczyć, subskrybować kanał Co Dziś Robimy, bo tam co roku robią taki test podciśnienia e, i poza kamerą mówili, że świetnie działa na kaca, nie?
Tak, tak.
Dokładnie.
Dobra, tutaj widziałem, że ten, że macie sterownik założony na, na ścianie, tak? Jeśli chodzi o ten.
A tak, no. Tak więc no on, on tu sobie działa akurat na pierwszym biegu, jest ustawiony na pięćdziesiąt procent.
Także tutaj widzicie, że... Mhm.
No i w zasadzie tutaj nic nie ruszamy. Generalnie e, nasza kuchnia jest zrobiona tak, że my nie mamy e, w kuchni żadnego okna. Znaczy jest główne okno, ale to jest fix i ono się nie otwiera. Każdy się w zasadzie bulwersował na etapie budowy naszego domu, że no jakby...
Mhm. No właśnie, możemy zobaczyć, już było na poprzednim filmie, ale...
Jakby w, ku w kuchni macie e, okno nieotwierane, a jak będziecie smażyć jakieś ryby, to co z tymi zapachami i tak dalej. Ale no też ustaliśmy, że no jeśli mamy rekuperator e, i mamy e, okap, no to przy włączonym okapie to zostanie wyciągnięte, a rekuperator ustawiamy wtedy po prostu na sto procent mocy i on nam wtedy po prostu robi e, no prze, więcej prze, przedmucha tego powietrza, przemieli i jakoś to wypchnie.
Aha. Aha.
Raczej nie mamy żadnego problemu z tym.
Mhm. E, no właśnie, to jest to okno fix, e, fix, czyli okno, które w ogóle się nie otwiera, jest wszędzie szczelne. E, I teraz właśnie pytanie, czy tutaj w przypadku, kiedy macie tą rekuperację, e, żałujecie na przykład? Wymienilibyście to na jakieś okno otwierane z jakichś, z jakichkolwiek względów?
Nie, nie, bo my mamy okno akurat tak ustawione, że w centrum tego okna jest zlew, żebyśmy mieli ładny widok przy zmywaniu naczyń. Natomiast gdybyśmy mieli uchylane okno albo otwierane, najprawdopodobniej byłoby otwierane centralnie od środka, więc już byśmy mieli jakąś kolizję.
E, I nie jest to nam potrzebne tak naprawdę.
Nie, bo nawet jak myjemy okna, to po prostu wychodzimy na zewnątrz, myjemy je od zewnątrz, a później myjemy w środku, więc niczym nam to nie przeszkadza.
Dokładnie to jest, to jest tylko parter, a jednocześnie możemy stawiać na tym parapecie mnóstwo kwiatów, które akurat teraz są na dworze, bo jest lato.
Mhm.
E, I nie musimy potem...
Tak, suszarka do marihuany widzę.
Tak.
<laughs> No przerabia się trochę, nie?
<laughs>
<laughs>
No właśnie, tak, tak a propos takich specyfików, co lepiej, żeby ich nie było czuć. Eee, to jak u Was, bo tutaj e, Wasza kuchnia, cofnę się trochę z kamerą, to jest e, tutaj zamknięty taki powiedzmy cypelek półwysep i nie macie tego okna otwieranego, więc jeśli coś gotujecie, no macie okap, no nie?
Mhm.
Ale pytanie właśnie, czy, czy bo dużo osób o to się pyta, jak właśnie działa rekuperacja, jeśli chodzi o zapachy.
Tak.
Często musicie używać tego okapu?
Jak gotujemy takie rzeczywiście bardzo śmierdzące rzeczy, że tak powiem, czy jakaś ryba, jak coś się smaży, to wtedy
Znaczy no jak coś się, coś się smaży.
Aha.
włączamy, ale to jest, nie wiem, raz w tyg- na dwa tygodnie.
Tak, no rzadko ten okap włączamy, no tym bardziej, że trzeba pamiętać, żeby wtedy okno otworzyć, nie? <laughs>
Wziąć głęboki oddech.
To.
Tak, tak, nie, ale nie, nie, nie jest to konieczne, także to nie jest tak, że jak się coś usmaży, to później przez cały dzień ten zapach
Nie, nie.
Aha.
jest w domu, także.
Czyli w waszym przypadku rekuperacja wyciąga jednak te zapachy z domu.
Tak, powiem Wam tak też, że my mamy dużego psa, który, jak wiadomo, po takim spacerze w mokry dzień potrafi naprawdę y, ładnie pachnieć. <laughs> Więc rekuperacja też, jeżeli ona jest dobrze ustawiona, jest wszystko przeczyszczone, filtry są wymienione, to nie ma żadnego zapachu psa w domu.
Ustawiona.
Mhm.
To wtedy tak, a jak nie, filtry nie są wymienione, to wtedy czuć.
No to wiadomo, nie?
<laughs> Ale tak, działa to na to i pewnie jak wy macie psy, to wiecie, jak to wygląda, że no w mokre dni niestety ten piesek troszeczkę jednak e, śmierdzi, więc rekuperacja w tym pomaga, żeby tak nie było.
Mhm. Okej, dobra, to jeszcze raz tutaj zrobimy zooma na to, że faktycznie macie tutaj wywiew w kuchni, a w salonie dwa nawiewy, tak?
Dwa, tak. Mhm.
Proszę, jest dowód, to nie są naklejki na suficie. E, dobra, pytanie właśnie, jeśli, jeśli chodzi o, o sam projekt, bo mówiliście, że montowaliście to sami, ja to też widziałem na, na waszym kanale na YouTubie, e, oglądałem, patrzyłem, ale szczerze mówiąc nie pamiętam i też powiedzcie tutaj naszym widzom na kanale iZZi, czy wy mieliście jakiś projekt na to, czy mieliście jakieś sugestie, według czego rozprowadzaliście te kanały?
My mieliśmy y, projekt wykonany przez właśnie firmę Peflex, bo wysłaliśmy projekt naszego domu i oni nam zaprojektowali całą instalację i według tej, tego projektu my to wszystko porozkładaliśmy na naszym strychu.
Mhm.
No ogólnie no, projekt wtedy nie był drogi, bo kosztował około dwieście złotych za wykonanie takiego projektu, tak więc uznaliśmy, że byłoby idiotyzmem na własne jakby ryzyko robić to, tym bardziej, że my nie robiliśmy w życiu wcześniej instalacji tego typu.
Mm.
Mhm.
Tak więc dwie stówki, mieliśmy wszystko rozrysowane, wiedzieliśmy, jak poprowadzić rury, gdzie poprowadzić rury, bo niekiedy po prostu idą po dwie rury do jednego e, nawiewu bądź wywiewu, tak więc no, szło w zasadzie jak z instrukcją Ikei, nie?
Mhm. Mhm.
Nie było tam problemu, nie?
Okej, no dobra. I nie było po szwedzku.
Nie.
Nie.
<laughs> Obrazkowo było.
<laughs> To dobrze. Dobra, to teraz jeszcze kolejne pytanie, bo to już o tym wspomnieliście. Rekuperator macie na strychu.
Mhm.
E, dużo osób spotyka się z takim problemem, że jak wyrzuca rekuperację na, na strych, nieogrzewany, bo rozumiem, macie nieogrzewany i dach też nie jest ocieplony.
Tak.
Tak, tak.
E, pytanie, czy tutaj też mieliście jakieś wytyczne, sugestie, żeby to na przykład jakoś doizolować, docieplić, czy
Nie.
To znaczy ogólnie...
albo ktoś może wam mówił, żeby tego nie robić, a wy mówicie, my wiemy lepiej.
Znaczy ogólnie rekuperator generalnie z tego co pamiętam nie był przeznaczony właśnie do pomieszczeń nieogrzewanych, a u nas nie dało rady zamontować tego rekuperatora w kotłowni, bo tam mamy piec na ekogroszek, no i przepisy na to nie pozwalały, więc no jedyną opcją było zamontować go na górze. Wtedy nie było rekuperatorów, prawdopodobnie nie było rekuperatorów, które się można było montować właśnie w takich miejscach specjalnie dogrzewanych.
Mhm.
No więc postanowiliśmy, idąc z tropem Łukasza Budowlańca, który tak samo robił, że też na górze miał ten rekuperator, że obijemy go w taką skrzynkę z O S B i wybijemy w środku ją pięcioma centymetrami styropianu. No jak pomyśleliśmy, tak zrobiliśmy, no i no, do dziś dzień tam jest.
Mhm.
Natomiast no, <laughs> nie ukrywam, że uciążliwe jest za każdym razem chodzenie, zmienianie filtrów, no bo musisz wejść po schodach na strych, otworzyć tą skrzynkę, otworzyć rekuperator, tak więc no to jest jedynym takim utrudnieniem.
Aha, aha.
Wiadomo, że jeśli byłby gdzieś w kotłowni pod sufitem, no to wystarczyłoby tylko otworzyć klapę, filtr wymienić i po sprawie, nie?
Mhm.
Plus jeszcze jest w takim miejscu, gdzie naprawdę jest ciężko dojść, bo on jest pod skosem, nie jest
No jest pod skosem.
Mhm.
na środku jakby tych wiązarów, gdzie jest dużo miejsca, tylko trzeba się tam troszeczkę naschylać i nakombinować, żeby wymienić te filtry.
Mhm.
No, ale no, tak musieliśmy zamontować, tak go żeśmy zamontowali. Wiadomo, że nie było to pewnie do końca zgodne ze sztuką, no bo rekuperator sam nie był przeznaczony na poddasza, no ale, ale po pięciu latach jeszcze się kręci.
Ale działa.
Dobra, jeśli teraz ktoś nie wyłapał, to przy-, przewincie szybko do tyłu i posłuchajcie sobie, co powiedzieli. Zamontowali rekuperację, bo widzieli to u innego youtubera, u siebie pokazali to na swoim YouTubie. Ja to usłyszałem, ja to powiedziałem na swoim YouTubie i tak wszyscy żyjemy w Matrixie, bo jakiś youtuber coś powiedział i wszyscy teraz tak robią, nie?
Tak, tak.
<laughs> Dobra, możemy wejść na górę, zobaczyć jak, jak to ten, jak, jak to wygląda, jeśli tam coś widać?
Jasne.
I jesteśmy u góry.
Także tak, no nasza góra, nasza graciarnia, no ale kto nie ma gratów na, na strychu, jeśli posiada dom, nie?
No właśnie. I teraz tak wygląda wasza magiczna skrzynka wentylacyjna, e, która zapewnia wam to, że nie udusicie się w nocy.
Yy, tak, no także tak jak mówiliśmy, no jest skrzynka jest pod skosie, bo nie chcieliśmy ją tutaj na środku montować, żebyśmy mieli miejsce na graty. E, tu jest czerpnia, tam jest wyrzutnia, czyli jest na osobnych ścianach, tutaj nie ma żadnej kolizji, nie ma też tak jakoś mega dużych odległości. E, no i co? Otworzę to może. Także prosta konstrukcja, kilka płyt O S B, wybite to wszystko jeszcze taką folią, styropian piątka.
Aha.
No i dzisiaj wiem, że ona jest troszeczkę, kurczę, za wąska, no bo otwierając klapę tam są jeszcze te takie za, zawiasy, ale tam wyż-, wy-, wyżłobiliśmy w styropianie miejsce, tak więc otwierać się otwiera, no ale nie jest to jakoś mega wygodne, ale działa.
Dobra, czekaj, jeśli mogę jeszcze sobie podejść kamerą, zobaczymy jak to...
Dobra.
I tutaj mamy rekuperator. I skrzyneczka też jest, e, ale widzę, że oprócz tego, że ładnie to zrobiliście styropianem, to jeszcze ten, to jeszcze taką e, folię
No, żeby to już miało ręce i nogi, a akurat folię mieliśmy, tak więc no postanowiliśmy, że będzie to wyglądało profesjonalnie.
profesjonalną. Okej, czy napotkaliście jakieś problemy, e, które was, nie wiem, jakoś coś zastanawiały, czy, czy cokolwiek w momencie, kiedy montowaliście tą rekuperację?
Hmm, Chyba nie, aczkolwiek generalnie robiliśmy ten e, cały system po zapłytowaniu naszego po sufitu. Więc jakby instalacja była już robiona od góry i chodziliśmy sobie od góry po wiązarach, co było mało wygodne. Dzisiaj jakbym to robił drugi raz, po prostu bym to wszystko rozciągnął przed zrobieniem sufitu od dołu na drabinach. Byłoby na pewno wygodniej.
Mhm.
E, cały system, te rury dolotowe i puszki rozprężne leżą na, bezpośrednio na konstrukcji, na naszym suficie.
Mhm.
Nie było żadnych problemów, chociaż ludzie pisali, że a, będzie coś rezonować i tak dalej. Nic nie rezonuje. Tu jest celuloza, to jest wszystko zasypane, tak więc no, nic się z tym nie dzieje, także śmiało można to montować sobie w ten sposób. No niektórzy też wykonują to w taki sposób, że jakby robią sobie pustkę powietrzną pomiędzy dociepliną a naszym sufitem od spodu i w tej pustce powietrznej, która pewnie jest też izolatorem, montują te kanały od rekuperacji, natomiast no, u nas by to znacznie obniżyło e, naszą wysokość pomieszczenia.
Mhm.
Tak więc żeśmy to zrobili tak, że te rury są w celulozie zasypane i też dlatego żeśmy przede wszystkim zmienili sposób docieplenia z piany pur na celulozę, bo teraz możemy zawsze sobie do tych rur, jakby coś się stało, dojść. Po prostu rozgarniamy celulozę, sprawdzamy, co się zadziało, zakrywamy, nie ma problemu.
Mhm.
No i tyle, no sądzę, że na tyle, ile one tam są zaizolowane, to są w miarę dobrze zaizolowane w tej celulozie. Chyba nic się z tym nie dzieje. No jakichś tam mega badań, pomiarów nie robiliśmy, żeby sprawdzić jej wydajność, ale no
Ale działa.
działa, nie było nam to potrzebne nigdy do szczęścia. No.
Aha. E, no właśnie, tutaj a propos e, badań i sprawdzań, trochę przykucnę, żeby to też Was było widać w tle. E, ja kojarzę, dobrze chyba, że robiliście jakieś filmy z takich testów, jakieś recenzje rekuperacji po, po roku, tak? Jakie temperatury uzyskiwaliście chyba w lecie, w zimie?
No robiliśmy, coś robiliśmy, to już było dosyć dawno temu.
Tak, tak, no.
E, słuchaj, to bym, ktoś musiał się cofnąć do tych filmów, bo to już było naprawdę sporo czasu temu, ale to na pewno była temperatura znacznie cieplejsza, e, nawiewana do domów zimą, wiesz, niż temperatura taka stricte z zewnątrz, czyli
Mhm. Aha.
Mhm.
no jednak ten, ta wymiana tego, e, te, tego ciepła w tym powietrzu, no działała, ten wymiennik e, działał, nie? My mamy jeszcze to z odzyskiem wilgoci, czyli ten wymiennik entalpiczny, tak więc na jakby niską, e, niski procent wilgotności nie narzekaliśmy, bo wielu ludzi właśnie posiadając rekuperatory, nawet nasz sąsiad z boku, e, nie mając właśnie tego wymiennika wilgoci, odzysku wilgoci, no właśnie narzekają, że wilgotność jest na poziomie czterdzieści procent, tak więc dosyć
Mhm.
Tak, że suche
Mhm.
nisko.
powietrze.
U nas raczej to było zawsze z zbyt wysoką tendencją, bo my tak właśnie raczej mieliśmy pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt parę procent.
Mhm.
No czasami to się wiązało też z naszą jakby nieuwagą, bo źle filtry żeśmy <laughs> zmieniali i tak dalej, ale no jakby na wilgotność powietrza nie, nie narzekaliśmy, czyli ta wilgotność była wyższa niż, niż, niż za niska, nie?
Mhm.
A przesuszanie w domu to też jest niezbyt fajne, nie?
Mhm. E, dobra, także tutaj jeszcze raz ponownie e, ja Was zachęcam do odwiedzenia kanału Co Dziś Robimy na YouTubie. E, możecie śmiało ich subskrybować, dużo ciekawych rzeczy tam, tam mówią, między innymi też o rekuperacji. Ja postaram się wkleić linki do, do Waszych filmów w opisie tego filmu. E, jeśli ten materiał Wam się podobał, to zachęcam też do kliknięcia subskrypcji właśnie i z instalacje. E, Staram się odnajdywać różne takie ciekawe właśnie mm, instalacje, e, rozwiązania technologiczne i Wam tutaj pokazywać, także Wasza subskrypcja e, pomaga takie kanały właśnie jak tutaj nasze e, rozwijać i żeby tutaj jak najwięcej ciekawych rzeczy się pojawiało. Także e, tutaj widzicie rekuperację, która była założona e, sześć lat temu.
Y, no, sześć pięć lat temu.
Tak.
Tak, no i widzicie, jest rekuperacja, jest na strychu, jest wymiennik entalpiczny, e, więc już wtedy świadome osoby się na to decydowały. Rozumiem, że jesteście zadowoleni.
Działa do dziś.
Jak będziecie budować drugi, trzeci dom, to rekuperacja będzie, czy...
Tak, będzie.
Bo sądzę, że nie tylko.
Mhm.
I wymienniki ciepła tu gruntowe, tak więc pójdziemy ostro w nowoczesność.
Tak.
<laughs>
Także koniecznie oglądajcie nasze kanały. Dzięki za obejrzenie całości. Tymczasem zapraszam Was ponownie do subskrypcji i obserwowania obu kanałów. Dzięki za obejrzenie całości. Do zobaczenia. Cześć.
Na razie.
Cześć, hej.